Cześć, jeżeli zastanawialiście się, dlaczego dalej nie ma dripu do Wuthering Waves, to prawdopodobnie jest to związane z tym, że WuWa coś gotuje. A, a skąd wiemy, że coś gotuje? Ano z tego, że na oficjalnym tutaj Twitterze zaczęły się pojawiać teasery. Em, Tutaj już z potwierdzonymi informacjami w związku z nowym prawdopodobnie regionem, który nazywa się Rinascita. Ten region był już wspomniany przez Shorekeeper w mm, story w jeden kropka trzy. Także tutaj już mamy takie, powiedzmy, średnie potwierdzenie na to, że następnym update'em będzie patch dwa kropka zero, a w tym nowy region oraz nowe związane z nim postaci. E, Co, co jeszcze wiemy? Ano to, że prawdopodobnie nazwa miasta w Rinascicie nazywa się Ragunna. Także tutaj mamy właśnie takie e, zapowiedzi e, postaci, możemy się tylko domyślać, o co chodzi, dlatego może też jeszcze nie dali nam generalnie e, dripu. Także to są teasery prawdopodobnie nadchodzących postaci z nowego regionu, które nam tutaj Kuro e, zaczyna powolutku, powolutku e, przedstawiać. Także no, na drip prawdopodobnie sobie jeszcze poczekamy. Nie zdziwię się, jeżeli e, rzucą jakimś bardziej trailerem zapowiadającym ten nowy region, a, niż e, samym dripem. Także trzeba wyczekiwać. Jak się oczywiście coś nowego pojawi, no to a, dam Wam oczywiście e, znać. Tymczasem piszcie, co sądzicie o tym, bo mnie po prostu to, że e, będziemy mieć nowy region, e, w ogóle w takich włoskich klimatach, bo te nazwy oczywiście są włoskie, no to kurczę, jestem bardzo tutaj zaintrygowana.